You may not be
W trakcie wieczerzy może nie używasz prześnego chleba, ale z kwasem, ale twoje serce? Pytaniem jest, czy w moim sercu chcę się pozbyć kwasu i pozbyć się duchowych i emocjonalnych toksyn? Więc na dzisiejszą komunię użyję krakersa. Na tę okazję zawsze preferuję wybrać coś, co mogę lekko przerzuć. Wyjaśnię wam dlaczego.
Jesus' body being broken, what does that represent?
Widzicie, ciało Jezusa było kompletnie złamane.
Well, it represents that I am dead to the law my righteousness.
A co to reprezentuje dla mnie? To oznacza, że jestem martwy według prawa, abym narodził się sprawiedliwy, aby poprzez Jego rany i sińce teraz moje ciało nie musiało przechodzić przez to samo.
It means that by the bruising of his body, my body It means that because he bore his sin on his body, I do not have my sins.
I ponieważ On poniósł wszelki grzech na swoje ciało, dzięki czemu ja już nie muszę nosić grzechów na swoim ciele.
It means me, and this is what I do personally, me taking this, crushing this with my own teeth, represents the fact that his body was crushed.
Więc to, jak to osobiście rozumiem i czynię, to kiedy zgryzam moją własną szczęką tego krakersa lub cokolwiek masz, wtedy to reprezentuje, że Jego ciało było kompletnie skruszone i zniszczone dla mojego życia.
Remember the bruising, the stripes that brought our healing. Don't think about the stripes. The Hebrew in Hebrew and the Greek, it's not the word stripes, it's the word bruising.
Pamiętaj Jego sińce, rany od biczów przyniosły nam uzdrowienie.
It wasn't the bruising or the stripes of the Roman soldiers that brought about our deliverance.
Pamiętajmy, że w greckim tekście skupiono się na jego sińcach i ranach, ale nie tych, które były zadane przez rzymskich żołnierzy, ale że sam Bóg posiniaczył, poranił go w jego doskonałej miłości.
It was the fact that God himself became intimately in love. He bruised him with all the mercy of God, so that we didn't have to do that same.
On musiał dozwolić śmiertelnie zranić swojego Syna, abyśmy my nie musieli przez to przechodzić.
And so um, I always like to take this bread, take the bread, and
Dlatego zawsze wybieram, kiedy biorę pieczywo do ręki, wtedy dla lepszego zobrazowania lubię go złamać na części.
I, I like to break it. His body
Tak samo jak jego ciało było zdruzgotane.
and my body will be broken.
Dlatego moje ciało nigdy nie będzie złamane.
I am raised up right
Teraz powstałem do zmartwychwstałego życia, ponieważ jestem w Jezusie.
health, healing, freedom from pain, physical, emotional suffering is mine right now because he bore all of that in I absolutely
Zdrowie, pełne uzdrowienie, wolność od bólu, fizycznej, emocjonalnej męki. Cała wolność jest moja w tym momencie, ponieważ On wziął to wszystko na swoje ciało, więc ja absolutnie nie muszę przez to przechodzić, bo jestem jednym z Jezusem.
I am one with Jesus. He is my Lord. I say right now, wherever
On jest moim Panem i w tej chwili wypowiadam: Ojcze, gdziekolwiek jest we mnie kwas, w moim wierzeniu, myśleniu, mówię to w tej chwili: zostaw mnie.
say leave me out of it. I'm saying, I know you're not any
Wszelkie myśli potępienia, nawet jeżeli się pojawisz w moim umyśle, Idźcie ode mnie precz.
shame, direction,
Ojcze, pokaż mi kierunek, w którym mam iść, aby kiedy jego zauważę, wtedy nie będę mieć żadnych wątpliwości ani uczucia potępienia.
When I put this in my mouth, when I partake I am
I kiedy włożę ten krakers do moich ust, kiedy przez to zjednam się z Twoją męką, wtedy staję się z Tobą jednym, z ciałem Chrystusa, które za mnie i dla mnie zostało złamane, które umarło za mnie i wraz z Nim ja także w tej chwili umieram, ale także jestem z Nim wzbudzony z martwych.
with the body of Jesus that is broken, that is, dies, and I'm dying with but that is raised up by his righteousness. So take and eat this and meditate on
Wszystko poprzez Jego sprawiedliwość. Proszę, zostań przez chwilę, przemyśl to i zostań sam na sam z Bogiem. Kochany Jezu, ja w tej chwili biorę Twoje ciało i Twoją krew i przywdziewam na siebie nowego człowieka w Jezusie.
perfection,
Boże, i nie mówię o żadnej perfekcji, ani jakimkolwiek zakwalifikowaniu się, aby otrzymać udział w tym dziedzictwie Królestwa Bożego i życia, i wyznaję, że nie miałbym żadnego prawa, aby mieć jakikolwiek udział w błogosławieństwach Bożych, poza jedynym faktem, że to Ty dla nas wszystko zdobyłeś i ja jestem w Tobie, jestem zanurzony, ochrzczony, całkowicie pokryty, zakryty Twoim ciałem.
no qualification participate. I, I claim no, no right to share any benefits of righteousness other than the fact that you came I am in you. I have been baptized. I've been immersed in you, covered up in your body, so that we are one because I believe on that cross, you were bruised for my iniquity,
Dlatego to sprawiło, że staliśmy się jednym. I na tamtym krzyżu Ty byłeś pobity, posiniaczony dla mnie.
and you, you were broken. I'll, I'll never have to be broken.
Ty byłeś złamany, przez co ja nigdy nie będę musiał być złamany i nigdy nie będę musiał doświadczać osądu Bożego, odrzucenia Bożego, ale w zamian zawsze będę doświadczać Twój Boży pokój.
I'll never experience the wrath of God. I'll never experience the rejection of God. I will always live and experience God's. Now, as we prepare
Teraz, kiedy spożyjemy krew baranka, po tym, kiedy określiliśmy, czym było dla nas ciało Chrystusa, co reprezentowało, oczywiście może reprezentować o wiele więcej, ponieważ w tamtym aspekcie możemy odnieść się do tysiąca innych rzeczy, aby dogłębnie zrozumieć korzyść, jaką to nam przyniosło.
to partake of the blood, so we discern the body. We said, okay, this is what the body represents. Now, there's a lot more that it can represent. That's not all that you can. I mean, there, there are all kinds of places that you can go to understand the benefits of what Jesus experienced in his body. Remember, It's the death of Jesus that delivers us from all of the destruction that we deserve.
Ale pamiętajmy, że to była śmierć Jezusa, która nas uwolniła ze wszystkich destrukcji, na jakie my zasłużyliśmy.
Why? Because the Bible is where we have the source of, of that says you cannot be tried two times for the same crime.
Dlaczego? Ponieważ Biblia wyraźnie informuje nas, że nie możemy być skazani na jakąkolwiek karę podwójnie za to samo przestępstwo.
Keep my faith alive to what I have for the blood of Jesus and what he paid for on the cross.
Dlatego utrzymajmy wiarę w to, co uczynił Jezus, za co On zapłacił na krzyżu za nas.
Now, you know, when we get into the blood of Jesus, you know, the blood, one, one of the really interesting things about blood, blood always represents uh, death by wrath.
Więc kiedy mówimy o krwi Jezusa, jedną z bardzo ciekawych rzeczy jest, że krew zawsze reprezentuje śmierć poprzez osądzenie.
So the blood of Jesus, first of all, represents the fact that we have been delivered from
Więc krew Jezusa po pierwsze reprezentuje fakt, że my zostaliśmy uwolnieni, wyswobodzeni z osądu.
by the Romans three nine says we are justified, we are declared innocent by the blood.
Rzymian pięć jeden, a Rzymian trzy dziewięć mówi, że jesteśmy usprawiedliwieni, czyli ogłoszeni niewinnymi przez krew.
Why? Because we have been washed in the blood.
Dlaczego? Ponieważ jesteśmy wymyci Jego krwią.
Hebrews nine twenty-two says that by the law remission of sin.
Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia dwa mówi, że według zakonu niemal wszystko bywa oczyszczane krwią i że bez rozlania krwi nie ma odpuszczenia.
Romans three twenty-five says that we have propitiation before.
Rzymian trzy dwadzieścia pięć mówi, że mamy wszelkie odpuszczenie.
Says the same thing. We have a propitiation satisfying of wrath.
To samo w pierwszym Jana cztery dziesięć.
Uh, you know, redemption means we have been restored to fellowship with God.
Mamy odpuszczenie, usatysfakcjonowanie i przebłaganie Bożego gniewu.
You know, Ephesians one seven says we have forgiveness of sin.
Odkupienie oznacza, że odzyskaliśmy z powrotem społeczność z Bogiem.
Uh, Ephesians two three says that by his blood we we are there.
Efezjan jeden siedem mówi, że mamy przebaczenie z grzechów.
We're never trying to find God.
Efezjan dwa trzy mówi, że przez Jego krew zostaliśmy zbliżeni do Boga i nigdy nie musimy Go gdzieś daleko od nas szukać.
He lives nigh Jesus. Uh, that is by his blood that our conscience is clear. You know, First John one four, when it tells you to confess your sins, it's not talking about getting swallowed up in the guilt and shame of your sin.
Hebrajczyków dziewięć czternaście mówi, że przez Jego krew nasz umysł, nasza świadomość została oczyszczona. W pierwszym Jana jeden cztery jest napisane o tym, aby wyznawać swoje grzechy, ale nie chodzi o to, abyśmy się topili w naszym poczuciu winy, ale mówi o wyznaniu tego, co Bóg mówi na temat przebaczenia twoich grzechów, że one już były zapłacone drogocenną krwią Jezusa.
It's talking about, it's talking about confessing and owning what God says about your sin. They've been paid for, that you're cleansed by the blood of Jesus. Hebrews ten nineteen says we have access to the Holy of Holies, the very presence of God, by the blood of Jesus, just like in the Old Testament.
Hebrajczyków dziesięć dziewiętnaście mówi, że mamy dostęp do najświętszego miejsca poprzez krew baranka naszego Pana Jezusa, tak samo jak w świątyni.
You know, there was a time when the blood of the animal sacrifice made it possible for the high priest to go into the Holy of Holies of God.
W Starym Przymierzu kapłan musiał pokropić krwią zabitego zwierzęcia ołtarz, aby był w stanie wejść do najświętszego przybytku.
Uh, Hebrews thirteen twelve says that, that we're sanctified in him. We're set apart from the world.
Hebrajczyków trzynaście dwanaście mówi, że jesteśmy uświęceni w nim i oddzieleni od tego świata.
We're set apart from sin. We're set apart from righteousness. I mean, we're set apart unto righteousness.
To oznacza, że jesteśmy oddzieleni od grzechu ku sprawiedliwości.
And, you know, Colossians one twenty says that by the blood we have peace with God.
Kolosan jeden dwadzieścia mówi, że przez krew Jezusa mamy pokój z Bogiem.
Uh, Second Corinthians one twenty says, by this, because we're in him, we're qualified for all the promises.
Drugi Koryntian jeden dwadzieścia mówi, że to przez baranka jesteśmy zakwalifikowani do dziedziczenia wszelkich obietnic Bożych.
Galatians three thirteen, delivered from all the curses of the law. Ephesians one twenty-two, we have absolute victory over the devil.
Galacjan trzy trzynaście jesteśmy uwolnieni od wszelkiego przekleństwa.
And the devil is, in fact, under the feet of Christ.
Efezjan jeden dwadzieścia dwa odnieśliśmy absolutne zwycięstwo nad diabłem.
Since I am in Christ, he is under my feet. So, you know, so I don't want to, uh, I, I don't want to discredit the blood of Jesus.
A skoro diabeł jest pod stopami Jezusa, wtedy kiedy my jesteśmy w Jezusie, diabeł jest także pod naszymi stopami.
Dlatego nigdy bym nie skompromitował, nie zdyskredytował krwi Jezusa.
I would actually never discredit the blood of Jesus because you know what? There's so many of our doctrines
Może powiesz, ja też nie i prawdopodobnie żadne dziecko Boże, ale niestety w wielu teoriach chrześcijańskich i denominacjach tak się dzieje, ponieważ odrzucamy to, co Jezus uczynił poprzez życie, śmierć i zmartwychwstanie.
And, and whenever we reject what Jesus has given us, his death, burial, and resurrection, actually that's when condemnation comes in. We start expecting to be punished.
Bo jak często wciąż oczekujemy na karę, że będziemy potępieni albo że coś nam się stanie od naszego Boga za coś, za karę.
We start expecting. It doesn't say that that's what God's gonna do. But it says that, that, uh, we're trampling.
Bo kiedy tak robimy, wtedy depczemy dosłownie po stopach Syna Bożego, pomniejszając wartość, nie licząc się z krwią przymierza Chrystusa, przez którą On nas wykupił, abyśmy byli święci, ale w tym momencie poniżamy i znieważamy ducha łaski, bo kiedy zejdziemy do pozycji potępienia, wtedy umieszczamy się w miejscu, w którym sami alienujemy się, oddzielamy od doświadczenia krwi Jezusa i udziału w Jego śmierci i zmartwychwstaniu oraz separujemy się od przyjęcia Bożej łaski, która uzdalnia nas do życia Bożego.
When we do this, we're trampling
Więc pragnę, abyście teraz zamknęli oczy i wzięli do ręki cokolwiek przygotowaliście.
And think, think about about the blood of Jesus.
Wino, sok, woda, cokolwiek jesteście w stanie mieć.
What does it mean?
I pomyśl przez chwilę, co znaczy dla mnie krew Jezusa.
My sins are cleansed. And you know what? Don't feel like sin.
Moje wszystkie grzechy są oczyszczone niezależnie, czy to czuję, czy nie.
No matter what's going on in my life, it is never God trampling.
Niezależnie co dzieje się w moim życiu, to nigdy nie jest Bóg, który mnie kara albo osądza, albo w jakikolwiek sposób zezwala, ponieważ gdyby to uczynił, wtedy by podważał krew baranka swojego Syna.
It is never God doing something to me or allowing something, because he'd have to violate Jesus to get to me and violate me. That I have complete and full access when my faith is in the blood of Jesus, not faith in my
Bo kiedy jestem w Nim i w Jego krwi, wtedy mam dostęp do Królestwa Bożego, a nie kiedy wierzę w moje własne uczynki i to, co dobrego ja sam z siebie dokonałem.
I have near God. And right now, I want to cleanse my consciousness. Number one, I want to choose to let go of, of these corrupt selfish things.
Dlatego wiem, że jestem bliski Boga, więc oczyszczę mój umysł i wybiorę, zdecyduję, aby odrzucić od siebie wszelkie toksyny, negatywne rzeczy i wybieram, aby krew Jezusa oczyściła całe moje poczucie wartości, to w jaki sposób się widzę, jak widzę życie.
I want to choose to let go of them. And I'm choosing to let the blood of Jesus cleanse my sense of how I see myself, how I experience life. I want you to think about it just for a moment.
Więc pragnę, abyś się wyspokoił na chwilę, w jakikolwiek sposób chcesz to uczynić. A następnie, kiedykolwiek jesteś gotowy, chcę, abyś się tego napił. Nie wierząc, że to się staje krwią, ale że to reprezentuje krew Jezusa i czynisz to pamiętając, co masz poprzez krew naszego Jezusa Chrystusa. Ojcze, ja Ci dziękuję, że Twoja krew oczyściła mnie całkowicie.
Dziękuję Tobie, że wszystkie moje przeszłe, teraźniejsze i przyszłe grzechy zostały oczyszczone krwią Jezusa, ale nie biorę tego jako wymówkę albo jakąkolwiek ulgę, bym teraz mógł grzeszyć, ale akceptuję to jako Twoją dobroć, która zawsze uzdalnia mnie, abym był w stanie powrócić do Ciebie i był w stanie Tobie zaufać, Twojej łasce i abym mógł się cieszyć Twoim pokojem. Dziękuję Ci, Ojcze.
And you may want to continue this after we go.
I wiesz, możesz to kontynuować kiedykolwiek.
Continue worshiping. You know, when we used to have communion services here in the local body, without ever praying for people to get healed, people could get healed.
Kontynuuj Twoje uwielbianie, nawet jeżeli to video się zakończy. Kiedy jeszcze mieliśmy spotkania tutaj na miejscu, wtedy nawet bez kładzenia rąk albo modlitwy za chorych ludzie byli uzdrawiani.
Matter of fact, this, this is a really good time. If you've got pain in your body, if you've got sickness in your body anywhere, this would be the time to lay hands on you begin to.
Właśnie w czasie wieczerzy, bo jeżeli masz chorobę na twoim ciele w jakimkolwiek miejscu, proszę połóż rękę w tej chwili i powiedz: Boże, dziękuję Tobie, że przez krew i ciało Jezusa Chrystusa uzdrowienie należy do mnie.
Father, I thank you. By the blood of the body of the Lord healed is mine. I, de- I declare it legal by the death, burial, and resurrection of Jesus for the sickness and
Ja to deklaruję i ogłaszam legalnym przez życie, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa, że ta choroba i ból nie ma do mnie żadnego prawa.
I declare it illegal. These tormenting thoughts in my mind.
Ogłaszam to zupełnie nielegalnym.
I, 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 I Lord, I'm sorry.
Wszystkie strasznie męczące mnie myśli, które ogarniają mnie przez cały czas.
I, I, maybe I'm in place. I just, I got so cut condemning myself, negative self-talk.
A może gdzieś utkwiłem w jakimś miejscu, w którym cały czas się potępiam, dołuję, mówię do siebie negatywne myśli, odrzucam je w tej chwili.
I, I let it go. I have no right to do this.
One nie mają prawa i nie mam prawa tego więcej czynić.
Right now,
Więc w tej chwili odsyłam całą mękę, ból i męczące mnie myśli i wybieram, aby pamiętać i zupełnie spolegać na życiu, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa.
I send away this negative torment thought. I choose to remember and rely the death and resurrection of Jesus. I send away the sickness, pain, suffering, and limitation.
Odrzucam od siebie chorobę, ból, cierpienie i ograniczanie się.
I send you away. You have no right to be And right now, I call myself whole.
Mówię Tobie, że nie masz prawa być tutaj, w moim ciele, w moim życiu.
I call myself peace.
Ogłaszam się pełnym, wypełnionym, uzdrowionym.
I call myself joy. I thank you, Father, that I am experiencing the life of Jesus even
Ogłaszam, że jestem pełen pokoju i radości. I dziękuję Tobie, Panie, że doświadczam życia Jezusa nawet teraz, kiedy pamiętam Jego przeszłość i to, co On uczynił dla mnie.
as I remember the past.
W tej chwili to czczę, celebruję i to, kim jestem w Nim i co mam w Jezusie, tu i teraz i w mojej przyszłości.